A nie, no to pewnie, że tak, no oczywiście, że tak, no oczywiście, że tak. Najgorszy to jest jednak klient gaduła. Znajomy ma znajomego i ten znajomy ma znajomego dentystę, do którego przyszedł właśnie taki gadatliwy koleś. Przecież, no jak ci... Ile razy ci mam powtarzać? Miał do wyrwania ósemkę, ale strasznie się tego bał i za każdym razem, kiedy dentysta próbował podejść do wyrywania, to pacjent zadawał kolejne pytania. Panie doktorze, która jest godzina? Lekarz był już tak rozstrojony, że przykrył sobie gazikiem ósemkę. Jak twierdzi wcześniej, tego nigdy nie robił i przy kolejnej próbie wyrwania zamiast za ósemkę chwycił i wyrwał siódemkę, bo przecież gazik przysłaniał mu ósemkę. Jak się zorientował, co narobił, szybciutko wsadził siódemkę na swoje miejsce, po czym zakomunikował.
Proszę pana, mamy taki mały problem. Został tylko korzeń i musimy jeszcze poprawić.
Poprawił, wyrwał ósemkę, a siódemka się przyjęła. Taki niby happy end, ale jednak będąc pod profesjonalną opieką ekipy VIP Dental, ja mogę spać spokojnie. Nie wiem jak tamten koleś, ale ja na pewno. Przepraszam, panie doktorze, jaki jest kurs korony czeskiej?